Cześć! Dziś przygotowałam dla Ciebie listę absolutnych must have do kupienia na początku ciąży, tak żebyś się mogła czuć dobrze, zdrowo i komfortowo przez najbliższe miesiące. Gotowa? To lecimy! Jako pierwsze sobie omówimy rzeczy takie przydatne dla zdrowia i dla Twojego komfortu. No i pierwszą, najważniejszą rzecz, którą należałoby kupić i zacząć już stosować, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, to jest kwas foliowy. Dobry kwas foliowy. I to jest naprawdę must have. Ale chciałam powiedzieć, żebyś nie kupowała randomowych, takich zwykłych preparatów witaminowych dla kobiet w ciąży, nie zaczynała ich brać, tylko skonsultuj to z lekarzem albo z położną i niech oni Ci dobiorą taki preparat bądź takie preparaty, które są pod Twoje wyniki badań i pod Twoje potrzeby. Kolejna taka rzecz to jest książka o ciąży albo dobry kurs. Na początek może być online. Wiedza to Twój najlepszy sprzymierzeniec i naprawdę warto wybrać sobie takie źródła, które będą Cię kompleksowo przygotowywać przez ten cały czas ciąży i porodu, a jednocześnie będą budzić w Tobie i będą dawać Ci taką pewność i spokój w ciąży. Kolejne, butelka na wodę. Może być z rurką, może być z filtrem, ale nawodnienie w ciąży to podstawa, dlatego zacznij od zakupu butelki wody dla siebie i miej ją zawsze pod ręką, żeby się stale nawadniać. Jeśli męczą Cię mdłości, możesz do tej wody dodać trochę cytryny albo imbiru, albo jedno i drugie. No i poduszka ciążowa, taka do spania. To nie do końca jest coś, co może Ci się przydać na samym początku, ale jeśli już masz problemy ze snem, no to ona zdecydowanie Ci pomoże, ułatwi Ci ułożenie się do snu, no i odciąży Twój kręgosłup. Okej, a co z ubraniami i z bielizną na pierwsze miesiące? Myślę sobie, że warto sobie kupić leginsy albo spodnie ciążowe. Myślisz sobie, zwariowała tak wcześnie, ale uwierz mi, niektóre kobiety zaczynają dosyć szybko odczuwać dyskomfort w pasie i dlatego warto mieć chociaż jedną parę wygodnych ciążowych leginsów albo wygodnych ciążowych spodni, właśnie gdyby coś takiego miało Ci się przydarzyć. Kolejna rzecz to biustonosz ciążowy lub e, taki bez fiszbin. Bo powiem Ci, że piersi w ciąży robią się takie bardzo wrażliwe, że naprawdę standardowe, zabudowane z fiszbinami biustonosze mogą się nie sprawdzać. Dlatego zakup sobie jeden taki biustonosz i zobacz, to może być Twój game changer. Kolejna taka rzecz to są luźne bluzki i tuniki. Nie potrzebujesz ich za wiele, bo jesteś na początku ciąży, ale znowu podobnie jak w przypadku spodni czy leginsów, dobrze mieć coś, co jest dosyć luźne i nie uciska Cię w pasie. No i wygodne kapcie lub klapki. Komfort stóp w ciąży, wow, to jest niezmiernie ważne, więc wybierz coś, co będzie dla Ciebie naprawdę wygodne i nie będzie Cię uciskało.
I jeszcze dwie, dwie, a w zasadzie trzy rzeczy, które warto sobie kupić. Otóż na mdłości imbir i migdały. Imbir możesz pić w formie herbatek, albo brać w formie tabletek, albo na przykład sama sobie robić napar z imbiru. Świetnie działa na mdłości, a migdały są ekstra do przegryzania właśnie wtedy, kiedy troszkę cię mdli. I kolejna taka rzecz to będzie olejek do masażu brzucha. Skóra już powoli zaczyna się rozciągać, więc warto od samego początku dbać o jej elastyczność. No i używanie olejka do masażu też zmniejszy ryzyko swędzenia skóry, więc kup sobie też olejek. A jakie gadżety warto mieć od samego początku? Ja bardzo lubię dziennik ciążowy, takie miejsce, w którym możesz zapisywać swoje wszystkie objawy, swoje wszystkie niepokoje, swoje wszystkie pytania. Możesz go ze sobą zabierać na wizytę do lekarza czy do położnej. Możesz też wracać, patrzeć, co się zmieniło w tej ciąży. Świetna rzecz. Kolejna taka rzecz to są słuchawki. I jeszcze dziś pewnie o tym nie myślisz, ale uwierz mi, taka spokojna, zrelaksowana postawa to jest coś, co ci zdecydowanie pomoże przejść przez te wszystkie miesiące, a potem przez poród. I dlatego kup sobie słuchawki, korzystaj z relaksacji, korzystaj z medytacji, korzystaj z dobrodziejstw spokojnej muzyki, po to, żeby uspokajać swój umysł i ciało. I powiem Ci szczerze, warto mieć dyfuzor do olejków eterycznych, bo olejki eteryczne super wpływają na naszą głowę i na ciało też. Wybierz coś, co jest bezpieczne w ciąży i co Ci będzie pasować. Może to być na przykład lawenda, która działa uspokajająco. Może być to słodka pomarańcza czy pomarańcza, która działa, czy czerwona pomarańcza, która działa energetyzująco, energetyzująco. Może to być drzewo sandałowe, które pomaga w mdłościach. A na co nie wydawać pieniędzy od początku? Na pewno nie kupuj ciuszków e, dla malucha. Ja wiem, one są piękne i dostajesz szaleństwa, jak widzisz je w sklepie, ale naprawdę dziecko nie potrzebuje takiej dużej ilości rzeczy w pierwszych miesiącach swojego życia. Kolejna taka rzecz to nie kupuj wszystkich drogich gadżetów z list, które dostajesz na forach, na grupach dla mam. Naprawdę większość z nich to jest po prostu marketing i w ogóle z tego nie skorzystasz albo w ogóle tego nigdy, nigdy, nigdy nawet nie wyjmiesz z pudełka. No i nie kupuj wszystkiego, co ci przyjdzie na myśl. Po prostu daj sobie czas, zobacz, co ci się przydaje, zobacz, czego potrzebujesz i spokojnie, powoli dokupuj sobie kolejne rzeczy, które przydadzą ci się w ciąży. No i to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten filmik trochę rozjaśnił Ci, co warto mieć na początku ciąży, a co nie. I bardzo chętnie poczytam od Ciebie w komentarzach, co Ty kupiłaś jako pierwszą rzecz, jak się dowiedziałaś, że jesteś w ciąży, albo może co u Ciebie się naprawdę świetnie sprawdziło w pierwszych tych miesiącach. A jeśli już rozmyślasz, jak to może być w porodzie, to zachęcam Cię do obejrzenia mojego poprzedniego filmiku, o którym mówię o rzeczach, które mogą się dziać w porodzie. I pamiętaj, ciąża to piękny czas, ale pełen wyzwań i nie musisz mieć wszystkiego.
Najważniejsze, żebyś miała to, co jest dla Ciebie ważne i potrzebne. Dziękuję Ci za dziś i do zobaczenia w następnym odcinku.